Witam, dzisiaj kolejny testnecik od, i z potencjalnym airdropem od Iluminex. Co tutaj musimy zrobić? Tutaj musimy zrobić, dodać ich sieć testową do naszego MetaMaska. Linki Wam wrzucę jak zawsze w opisie filmu. Tutaj wklejamy nasz adres naszego portfela. OK. Tu wybieramy Safirę i tutaj mamy. Dobra. Innych sieci nie można, bo próbowałem. Znaczy nie próbowałem każdą, ale tą pierwszą bodajże. Przechodzimy dalej. Jest nasz D E X. I tutaj, co robimy tutaj? Łączymy się najpierw portfelikiem. Dobra, mamy nasze dziesięć, dobra. Tutaj musimy sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, ok. pięć, czyli można w sumie. To jest ten sam token, to nie będziemy wymieniali na ten samego. Dobra, swapujemy. Ok. Tutaj jest jakiś jeszcze kranik, zaraz zobaczymy. Nie, to jednak tutaj jest jakieś testowe. Test, test, T. Zobaczymy, co to za tokeny. To jest gaz tutaj, czy coś takiego. No nie, można sobie sklejmować. Dobra, wrócimy tutaj. Teraz tak, to drugie, teraz to. Po jednej sztuce klejmujemy. Znaczy swapujemy, nie klejmujemy. Coś wolno to działa. Także chyba wam powiem, tylko tutaj trzeba zrobić. Coś nie przeszło.
Coś nie przeszła transakcja niestety. Także musimy poczekać. No dobra, nie będziemy tutaj nic zmieniali. Tylko lecimy dalej. Dobra, poszło. To był ten, teraz U S D T. Fajna cena, nie? siedemset trzydzieści trzy dolary. No, tutaj jakby wpadł airdropik, takich sto tokenów. dziesięć po takiej cenie. Byłoby fajnie. No ale nie ma co być marzycielem, lecimy dalej tutaj. Okej. To za dużo nie ma w tym testnecie jak na razie do zrobienia. Także okej, tutaj jeszcze, jeszcze nam nie słab jest ten, ale jeszcze nie doszły te tokeny. Widzę tutaj taką drogę właśnie, że swap jest zrobiony. Swapuje. Jeszcze musi wyjście. Czyli wysłało już niby ten Rose na swap, ale jeszcze nie otrzymaliśmy naszych tokenów. To widzicie, że nie można tego adresu tutaj się z kimś dzielić. Pewnie można ukraść te tokeny jakoś, mając ten adres nasz. Lub je przejąć, albo zmienić po prostu adres tutaj tego. Nie wiem, o co chodzi, ale czekamy. Dobra. Tutaj widzę, że to będzie ciężko, ale to mogę wam powiedzieć, co tu robimy dalej. Co robimy dalej? To może trochę potrwać. Dobra. Tutaj dodajemy po prostu nasze pule. Każdy z każdym najlepiej. Tutaj są też pary, jakie można. Można takie same sobie zrobić po prostu. Tu nie można w to wejść niestety. Ale można po prostu sobie zrobić tutaj. Lecimy dalej. Hmm, tutaj można zwrapować tokeny. Mamy tylko w sumie Rose. Bym chciał jeden token zwrapować.
Ok. I ten zwrapowany Rose można sobie przesłać po prostu tak jak był ten opis na Twitterze, na inny portfel lub po prostu zrobić unwrap, unwrap z powrotem na Rose, na normalnego tokena. To by było w sumie na wszystko już na tą chwilę obecną. To zobaczymy tutaj. No właśnie, jest dobra, potwierdzona transakcja i tutaj ten swap się zakończył. Czy się nie zakończył? Zaraz zobaczymy. No nie przeszło. Nie przeszło nic. Mhm. Dobra, ale tutaj nie przeszło mi to. No dobra, to się pomęczę z tym. Już poza filmem, tak jak Wam pokazałem, co jest ważne. Swapy, pule i wrap, unwrap. Tutaj musimy, żeby odblokować nasz portfel, musimy podpisać transakcję. No jest, mamy. Widzicie? To można go stransferować albo przesłać sobie. Dobra, ja sobie to zrobię później. Linki zostawię pod opisem filmu jak zawsze. Powodzonka.